Witam wszystkich. Właśnie zatankowałem samochód i będę robił test spalania po zainstalowaniu systemu H H O, czyli Hydrogen Generator, generator wodoru. I właśnie kasujemy licznik na zero i po przejechaniu odpowiedniej liczby kilometrów, najlepiej by było sto albo dwieście, sprawdzimy, ile zatankujemy. Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy maj dwa tysiące czternasty rok. Także wyjeżdżam zaraz ze stacji benzynowej, robię odpowiednią liczbę kilometrów i sprawdzimy, jak wygląda spalanie. Także uruchamiamy silnik. Tak, żeby wskazania licznika były wiarygodne, uruchomiłem G P S a i będziemy widzieć mniej więcej, jaką trasę przebędziemy i jak będzie wyglądało spalanie. To jest to Passat dwa tysiące piąty rocznik z silnikiem dwulitrowym T D I z zamontowanym generatorem H H O o wydajności około dwóch litrów na minutę. Także uruchamiamy silnik. Tu jest amperomierz, który pokazuje ilość prądu, jaki pobiera w tej chwili generator. Waha się w granicach trzynastu do czternastu amper. Dobrze, także ruszamy. A więc wyruszyliśmy w trasę. Będzie to troszkę jazda mieszana, troszkę po mieście, potem autostrado.
I znów wracamy do miasta. Ale większość właściwie trasy będzie przebyta autostradą. Tylko nie wiadomo, jakie będą warunki, bo mogą być prace drogowe, może być jakiś trafik na drodze, ale to czasami nie od nas zależy. Pogoda jest bardzo piękna, jest dwadzieścia dwa stopnie, leciusieńki wiaterek, także warunki idealne na jazdę. Oczywiście w, w gorszych warunkach pewnie i spalanie jest znacznie gorsze, ale zobaczymy właśnie przy sprzyjających warunkach. Na razie po równym odcinku pokazuje spalanie w granicach cztery i pół, pięć przy równych stu kilometrach na godzinę. I jadę autostradą w kierunku Ottawy, a te ptaszki to nie na zewnątrz, to z mojego odtwarzacza. I tu właśnie przejeżdżam przez granicę między Quebeciem a Ontario. Dokładnie tu jest granica prowincji jednej i drugiej. sto siedemnaście kilometrów do Ottawy. Tu pokazuję, ile amper pobiera w tej chwili generator. W granicach szesnastu i pół oscyluje, no siedemnaście prawie nie przekracza. Ale muszę powiedzieć, że nie używam P W M-u, ale mam zamiar jednak użyć, dlatego że wraz ze wzrostem temperatury elektrolitu zauważyłem, że z-, wzrasta, e, również pobór prądu z alternatora, co oczywiście nie może się przekładać na oszczędności, bo bardziej obciążony, e, alternator obcią-, obciąża równocześnie silnik. Może to jest w minimalnym stopniu, ale jednak ma jakieś znaczenie. No tu czekam na czerwone światło. Jestem właśnie w miejscowości Aleksandria i tu nawrócę z powrotem do Montrealu. Akurat mam przejechane, e, w tej chwili sto dwa i cztery dziesiąte kilometra. Zużycie paliwa pokazuje zero przecinek pięć na wolnych obrotach, na zero przecinek pół litra na godzinę.
Jednak widać, że po autostradzie asfaltowej o wiele ciszej jest w środku. Nie ma takiego hałasu. <clears throat> Na betonie jednak jest większy hałas, ale jest mniejszy opór toczenia. No bo wiadomo, jest twardszy. Przy takich temperaturach to asfalt staje się miękki i opory toczenia wzrastają. Tak patrzę na tę wskazówkę od poziomu paliwa. Po przejechaniu stu czterdziestu sześciu kilometrów praktycznie się nie ruszyła nic. Co by świadczyło, że no niewiele zużył paliwa. Bo normalnie to przed montażem H H O to po przejechaniu stu kilometrów już wskazówka sporo opadała. No niestety tutaj roboty drogowe, że tu nie można pośpieszyć. No ale proszę spojrzeć na wskaźnik poziomu paliwa. Mam wrażenie, jakby się normalnie zaciął, a już jest przejechane sto siedemdziesiąt cztery kilometry. No niedługo minuta prawdy w stacji benzynowej. No właśnie zjeżdżam na autostradę trzynastkę.
Za siedemset metrów wiaduktem w prawo.
Mamy przejechane sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry i jak widać wskazówka jeszcze nie ruszyła, chyba się zacięła jednak. Albo wskaźnik się zaciął. No ale to za kilkanaście minut będzie wszystko wiadome w stacji benzynowej.
Wiaduktem w prawo.
Także wszystko zobaczymy. Tu będziemy przejeżdżać koło lotniska. Akurat teraz słoneczko się skryło za chmury. No, widać lotnisko. Oj, coś tu się dzieje. Jakieś prace drogowe. I trochę się zaczyna robić ciasno.
Jedź pięć przecinek jeden kilometrów, potem trzymaj się lewej, lewej.
Widzę nawet, że amperomierz pokazuje trzynaście i tak waha się.
Muszę jeszcze wspomnieć, że w tym samochodzie przy przebiegu jakichś stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów był zastosowany ceramizer, a potem po przejechaniu chyba bodajże trzydziestu tysięcy następna dawka ceramizera, także podwójnie był zaceramizowany. I tylko dlatego, że przy przebiegu stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów brał około pół litra oleju na tysiąc kilometrów, także to było bardzo dużo. W tej chwili jak napełnię przy zmianie, robię zmiany około dziesięć do dwunastu tysięcy kilometrów.
Za siedemset metrów trzymaj się lewej.
Oczywiście full synthetic, taki jaki zaleca Pentosin, jaki zaleca producent Volkswagena. <clears throat> E, czyli od zmiany do zmiany praktycznie nic nie dolewam. Jak naleję pełno, to przy zmianie jest tak no jedna trzecia, e, na wysokości miarki. Także nawet na, nie na minimum.
Trzymaj się lewej.
Czyli o, o wiele wzrost, spadło, e, branie oleju. No i oczywiście mi się wydaje, że troszeczkę ma lepszą kompresję i taki bardziej dynamiczny jest.
Jedź cztery przecinek pięć kilometrów, potem wiaduktem w prawo.
Cichszy, bardziej równo pracuje. No i jestem na miejscu. Zaraz podjeżdżam tutaj do Esso, do tej samej stacji benzynowej. Tak samo postaram się zaparkować przy tankowaniu jak poprzednio i postaram się tak samo dokładnie wlać paliwo. I zobaczymy. No i zatrzymałem się przed dystrybutorem. Zaraz gasimy silnik. dwieście jedenaście i pół kilometra jest przejechane. Proszę bardzo. trzynaście osiemdziesiąt osiem dolara, dziewięć litrów, siedemset osiemdziesiąt pięć. I tu jest rachunek. Zatrzymałem się dosłownie sto pięćdziesiąt do dwieście metrów od stacji benzynowej, bo jeszcze zapomniałem pokazać Wam, co pokazuje komputer. Oczywiście komputer oszukany, bo jest zastosowane Volo. E, teraz pokazuje amperaż. No naprawdę spadł amperaż, bo w czasie jazdy normalnie było w granicach szesnastu do piętnastu amper. E, w tej chwili silnik pracuje na wolnych obrotach. Chwilę stałem w stacji benzynowej, także, e, dosłownie dziesięć minut może. Jest, oscyluje w granicach jedenastu, e, ponad jedenaście amper.
A teraz tak, co pokazuje komputer? Oczywiście przejechaliśmy liczbę przejechanych kilometrów. Znaczy to jest tak, trzy godziny sześć minut trwała e, cała e, jazda testowa. E, średnia szybkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. No bo wiadomo, roboty drogowe trochę przez miasto i tak dalej. E, dwieście szesnaście kilometrówśmy dokładnie przejechali. E, na całym e, teraz zatankowanym baku mogę przejechać tysiąc dziewięćdziesiąt kilometrów. No i średnia spalania tu mi pokazuje pięć i siedem litra na sto kilometrów. Zobaczymy, co z dokładnych obliczeń wyniknie, dlatego że no, komputer jest jednak oszukany i być może nie jest to, mm, jeśli chodzi o spalanie, bo kilometry to wszystko powinno się zgadzać. E, także zobaczymy, co, co będzie po dokładnych obliczeniach. No i spalanie na wolnych obrotach jest zero przecinek pięć litra na godzinę. Teraz wyłączę na chwilę generator. Jest wyłączony generator zero amper. Jest, jest w granicach, oscyluje zero przecinek pięć litra na godzinę. Włączamy z powrotem generator. No i jest, pierwsze włączenie to jest siedemnaście, spada, spada, jest jedenaście, dziesięć, trzy, dziesięć, jeden. No oscyluje w granicach dziesięciu do jedenastu amper. Witam Was ponownie. E, teraz tak, jeśli chodzi o ten test. Wiadomo, że przejechaliśmy około dwustu piętnastu kilometrów, więc a zatankowaliśmy dziewięć, dokładnie dziewięć i siedem dziesiątych litra paliwa. Więc y, od razu widać, że komputer nie pokazuje prawdy, dlatego że pokazuje średnią pięć i siedem na sto kilometrów. Czyli prawidłowo pięć i siedem i pięć i siedem to jest jedenaście i cztery, a więc przy dwustu kilometrach powinniśmy zatankować jedenaście i cztery dziesiąte litra. Myśmy za-, zatankowali, e, dziewięć przecinek siedem. Także już tu widać przekłamanie. Trzeba po prostu dokładnych wyliczeń, e, i dokładnie się dowiemy, ile tak naprawdę, e, na tym palywieśmy przejechali. No ale chcę wam jeszcze pokazać, co się znajduje pod maską tego Passata.
e, gdzie jest zamontowany generator. Wczoraj zresztą robiłem przeróbkę, dlatego że miałem go w innym miejscu zamontowany i bardzo się okazało, że bardzo się grzał, a tym samym wzrastał amperaż. E, tak jak mówiłem wcześniej, nie stosuję P W M-a, aczkolwiek mam taki zamiar jednak go zastosować. Z, no, z wielu, wielu powodów. Mm, także teraz bym pokazał Wam, co jest pod maską. Uruchomię silnik, e, pokażę, jak pracuje ta cela, jak to wszystko wygląda. Także mamy otwartą maskę w samochodzie. Jest to silnik dwulitrowy T D I. I tak, tu mamy zamontowany zbiorniczek na elektrolit, czyli to jest wodorotlenek potasu, około dwie łyżeczki ja stosuję na galon, czyli to jest na około cztery litry wody. Oczywiście wodę używam destylowaną. Tu jest bubbler, to jest naczynie, w którym jest czysta woda, przez którą przechodzi gaz z, z generatora. Generator jest zamontowany tu. Tu go właśnie widać. Nisko, na samym przodzie. Tu są przewód plusowy, przewód minusowy. E, tu jest doprowadzenie wody ze zbiorniczka, bo tu jest dolny. Tam z tyłu, tam z tyłu jest drugi przewód, jest nieco wyżej zamontowany. To jest wyjście już gotowego wodoru do e, bublera. E, I teraz e, idzie ten gaz z tego zbiorniczka tu przez zaworek zwrotny. Nie wiem, czy on jest w ogóle potrzebny. Idzie tu na dół i tu idzie na dół do bublera. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to tam na dole do bublera. Natomiast tu górą z bublera idzie tym przewodem tu, tu, tu. Tu jest jeszcze zastosowany tak zwany flash back arrestor. To jest właśnie takie urządzenie, o, które nie pozwala, by płomień przedostał się.